Zimno. Dzień dobry. Grzej się. Dawaj, full. A więc tak. Mamy piątek. A za 2 tygodnie mam targi Expo kamperowe w Krakowie. Takie nowe targi. Znaczy nowe. No, pierwszy raz na nich będę. No, a jak widzicie, trochę tu rzeczy brakuje. Brakuje nam stolika, brakuje nam podestu. Tutaj pufy są nieskończone. To trzeba by było coś zrobić, zamaskować czy coś. Nie wiem jeszcze. Tutaj brakuje nam jakiejś zasłony czy jakiegoś zakrycia. Tu w miarę ok. Tutaj oczywiście trzeba będzie posprzątać i tak dalej. Drzwi w miarę ok. Kuchni trochę nie ma. Mam lodówkę i tyle. <laughs> Tu musi powstać słupek, tu musi powstać cała zabudowa dolna i nie mam szafki górnej. Nad szafkami górnymi się na razie nie skupiam. To może będzie później, natomiast z kuchnią muszę się tutaj skupić. I nie mam osłon na tylne drzwi, w sensie tutaj tych płyt zabudowy, czy jakby to tam nazwać. Więc tym się trzeba też na pewno zająć. Tutaj trzeba łóżko wykończyć, żeby ono też jakoś ładnie wyglądało. Poszpachlowane są, ale to trzeba pomalować. Przepraszam. No i dobra, hula nam to tutaj. To muszę też przebudować, to mi się nie podoba. Nie podobają mi się tutaj całe te wężownice, muszę tego trochę zrobić przede wszystkim mniej i wywalić te chińskie trójniki, które mi śmierdzą. Dlatego teraz jest na tym jednym trójniku, żeby mi tak nie śmierdziało, bo to niestety te trójniki mi tak śmierdzą. To nie Webasto tak śmierdzi, tylko trójniki. Tu trzeba coś zabudować. No i tutaj właśnie mówiłem, że ta cała ściana jest jeszcze wszystko do malowania, bo to było szpachlowane. Tutaj listwa do maskownica taka. No jest roboty naprawdę na 2 tygodnie. O, mega. Dobra, nie gadam, grzeję sobie i zaczynam tutaj jakąś robotę. O, widzę, że nie domknąłem drzwi, bo tam jest szczelina. Tak to jest właśnie, jak się je źle domknie i to tak potem właśnie jest. Już mam tutaj roletę, ale też ją muszę trochę poprawić, w sensie muszę zrobić do niej jakieś koraliki, żeby ją można było ściągać i blokować w tej pozycji góra. No i tutaj już mam światełko, tylko nie wiedzieć czemu ono Nie chce mi się przełączyć, bo ona ma pilota i tak naprawdę powinno mi się przełączyć, włączyć, ale to nie jest kwestia baterii też, tak? Nie wiem, coś mi się porobiło z nim i zostało na tym jednym światełku. <laughs> Ale nie będę się może na razie nad tym skupiał. Na razie skupmy się jak najwięcej tutaj zbudować. O, na tym się skupmy. Stolik trzeba zrobić, ten podest. Tutaj trochę już kminiłem wczoraj, jak to zrobić i zaraz wam pokażę, co wymyśliłem tutaj z podestem. Czy on jest taki ważny? Kuchnia jest ważniejsza. Kuchnią się trzeba zająć, no. O, i wymyśliłem sobie coś takiego. O, i wymyśliłem sobie coś takiego, popatrzcie. Tutaj listewka, która będzie przykręcona do tej ściany, to jest mocna ściana. Jeden spornik, drugi spornik, tutaj dwie deseczki. Tutaj pod spodem będzie szuflada duża, 60 na 50, wysuwana. Natomiast to będzie na stałe zabudowane. Tam są dwa wsporniki. No i pozwólcie, że wam, nie wiem, czy to uda mi się jedną ręką. Chyba mi się nie uda. Zostawię was na chwilkę tutaj. Ciach, ciach, tam już mi spadło. Oczywiście to trzeba wszystko skręcić, skleić i tak dalej. Ale o tak to mniej więcej będzie wyglądało. Czemu tu się wyłączysz? Kazałem się włączyć. Dobra. Bawiłem się trochę webastem, bo nie wiem skąd mi to. Znaczy, no śmierdzi chyba z tych trójników. Dobra. I tutaj mamy coś takiego. O. Czyli tu mamy szufladę, a tam mamy schowek. Mam nadzieję, że to wytrzyma. Tu jest wklejona mocna sklejka dziesiątka, jeszcze skręcona. Tutaj to raczej nikt tak mocno nie stanie pod stolikiem. Chyba że ja tutaj, jak nie będzie stolika. No to trzeba pamiętać, żeby może jedną nogą na fullu tutaj nie stawać. Chociaż ja to ważę mało i ogólnie moja rodzina to raczej lekkie ludzie. Dobra, jak to się wszystko tutaj skręci, to się oczywiście to trzeba wszystko wyrównać. To musi pójść dalej, żeby tutaj też ścianka szuflady była ewentualnym podporem, gdyby ktoś tutaj, nie wiem, bardzo ciężki chciał na samym kancie stanąć, to żeby mi się to nie złamało wszystko, tylko ewentualnie oparło się na szufladzie. Też tutaj muszę to tak zrobić, żeby to było jeździło, ale jeździło na takim, wiecie, milimetrach, nie? Wtedy to trzeba trochę cofnąć.
Bo to tam centymetr musi gdzieś być. Gdzieś tam muszę to cofnąć. A, bo tam muszę podciąć 7 cm, bo za dużo ta jedna jest. No ale widzicie sam zamysł, jak to chcę, żeby to wyglądało. Czemu tak jak zawsze zaczyna rozpalać, to tak z tego wydechu robi? No nie wiem. Dobra. No i na to oczywiście wykładzina, tak? Dobra. Gitara. Takie coś udało się wczoraj wystrugać. I dzisiaj, jak widzicie, to przyklejam, przykręcam, nie przyklejam. Pozamawiałem sobie kołeczki, które mi dzisiaj właśnie przyszły. Znaczy kołeczki. Takie zaślepeczki. Natomiast zaślepka składa się z dwóch części. To jest jakby część, w którą wkładamy śrubkę. Tak. Tak to wygląda. I tutaj jest coś, co na tym się zaklikuje. O, tak to powinno wyglądać. Natomiast nie trzyma się to mega mocno. To jest raz. A dwa, ponieważ tutaj to jest w zagłębieniu, no to tutaj jeszcze się złapało jakoś, ale tutaj już się nie chce złapać. No bo tu jest pianka, tak, 6 mm i materiał, i to jest w zagłębieniu i nie chce mi się to też złapać. Więc to jest zaślepka taka normalna, krzyżakowa. I to tutaj na razie wsadzam i tak to na razie będzie. Natomiast muszę zamówić to, co miałem na początku w planie. To znaczy takie Teraz właśnie nie mam ani jednej. Zamówiłem specjalnie do tych boczków szare, ale to szare tak za bardzo mi tutaj się odznacza. Za jasny jest to szary taki kolor. Musiałby być taki pomiędzy czarnym a <laughs> szarym, taki ciemny szary. Może zamówię jeszcze takie, ale no nie sprawdzają się te tutaj. Tutaj jest akurat trochę, jakoś mi się to zakliknęło. Natomiast przy tych wszystkich się nie zaklikuje. Nie równam tego jakoś tak mega mocno. Starałem się jakąś tam linię zachować i jakąś tam mniej więcej odległość. Natomiast trzeba pamiętać, że drzwi mają różne miejsca konstrukcyjne tutaj i gdzieniegdzie się na przykład nie można przykręcić, bo na przykład jest akurat tam jest otwór, czy dziura, czy też jest przesunięcie, no i to tak wychodzi. Standardowo, tak jak zawsze w busie powinno być taka zakładka, bo potem jak przychodzą drugie drzwi, tak, to one się tutaj dociskają. I tutaj specjalnie zrobiłem tak, że, bo to jest zrobione z 4 mm sklejki, która jest obklejona z jednej strony folią, na to idzie kauczuk, w tym przypadku akurat 6 mm, bo ja mam w środku wygłuszone, wyizolowane jeszcze te drzwi i na to idzie materiał. I myk jest taki, że tutaj mam sklejkę mniej więcej gdzieś dotąd, a tutaj jest już sama pianka, jak widzicie. O, mogę, widzicie? Tu jest około niecały centymetr z samej pianki. I teraz jak dochodzą tutaj te drzwi, to ładnie się tutaj dociskają i dzięki temu, jak jesteśmy wewnątrz, no to nam nie wieje. Akurat temat zgapiony, chociaż on ma troszkę inaczej tutaj zrobione, bo mam inaczej to wylepione, ale zgapiony od Andrzeja zmajowanie. Ja też już coś takiego robiłem, natomiast no jest to taka trochę, powiedziałbym, kopia tego, co on akurat tam u kapitana strugał. U mnie jest dodatkowy problem, dodatkowy challenge <laughs> w postaci okna, bo okno jest w ogóle głębiej. Ono jest osadzone tutaj na blasze <laughs> i ono przez to jest wewnątrz. I teraz, żeby ta roleta i to wszystko tutaj działało, no to tutaj jest wewnątrz, a tu są drzwi tak, więc wymyśliłem sobie tak, że wyciąłem sobie otwór i jak widzicie, no nie pasuje on idealnie, bo to się gdzieś się tutaj walnąłem. Tu jest troszkę jakby za bardzo, tu jest troszkę jakby do góry, gdzieś mi to się ukosiło albo coś takiego, nie wiem.
Duchy. Chyba mi się zukosiło, bo widzę, że tu jest niżej, a tu jest wyżej. Tak, zukosiło mi się to, więc ja to muszę trochę przesunąć sobie i tak też zrobię. Tutaj sobie już niby przyłapałem, ale to nie szkodzi. Jeden wkręt w tą czy w tą, to nie ma różnicy. Wczoraj wkręcałem tymi takimi czarnymi wkrętami, ale nie polecam ich używać. Ja je zaraz demontuję. Nimi się dobrze wkręca bardzo w blachę, natomiast one potem korodują, więc raczej ich unikamy i potem stosuję takie. Wczoraj to po prostu łapałem tymi, żeby mi było szybciej i lepiej, bo jak widzieliście dzisiaj na timelapsie, chyba widzieliście, <laughs> bo zrobiłem, no to tutaj już tymi takimi nieczarnymi to trochę gorzej się wkręca w blachę, szczególnie jeśli gdzieś trafimy na podwójne akurat łączenie blachy, no to tak na dobrą sprawę nawet powinniśmy wiertło użyć. Dobra, biorę się za to jeszcze, bo zimno się robi, na razie jestem na słoneczku, jest niby 5 stopni, ale taki delikatny wiatereczek jest i dzisiaj mi już z nosa leci, bo już wczoraj sobie trochę tutaj pomarzłem i chciałbym już tam pójść do środka i tam się raczej grzać i bawić. Mamy niedzielę, nic nie zrobione. <laughs> Tutaj wykładzina czeka, to jeszcze jest nieskręcone, niesklejone, ale wczoraj udało się stworzyć w sobotę taką konstrukcję. Powiem wam, o co chodzi z tą szafą, która tutaj ma być. Tak ona ma sobie wyglądać. I wymyśliłem, żeby ona była jak najlżejsza, no bo pilnuję już dość mocno wagi i ta cała zabudowa kuchenna musi tutaj ważyć naprawdę jak najmniej. Wszystko musi być lekkie jak piórko. W związku z tym deseczki tylko z cejby. To jest naprawdę leciutkie. Muszę mieć 5 półek. Tutaj sobie poznaczyłem, na jakich wysokościach i tutaj sobie mniej więcej poznaczyłem wysokości, na których mają być. Tak mniej więcej sobie to rozplanowałem. Pomierzyłem sobie tutaj różne rzeczy typu butelki, ekspres do kawy i takie rzeczy. I tak to sobie rozplanowałem i mniej więcej chodzi o to, że cała ta konstrukcja ma wyglądać tak, że będą tylko dwie listewki i tutaj będą półki, które będą tworzyły też konstrukcję jakby całej tej szafy. Tu najprawdopodobniej zrobię po bokach lamelki. Tu porobię lamelki, skleję to i jeszcze dodatkowo pewnie przyjdą śruby. Chociaż jak będą lamelki, to chyba nawet nie będzie potrzeba. Natomiast to jest tylko dziesiątka. Tu są chyba, jedna jest chyba dwunastka, jeśli dobrze pamiętam, taka konstrukcyjna bardziej. I tu mam chyba też tylko dziesiątkę, więc to nie jest za grube. Nie wiem, czy mi lamownica tak no wyda, żeby to tak zrobić, chyba że naprawdę Muszę to przemyśleć, ale konstrukcja ma być właśnie taka. Jeśli nie zrobię lamelownicą, to po prostu będę to wkrętami robił i klejem, nie? Klej i ten. To gdzieś jest, któraś jest tutaj z wyżej, któraś chyba tutaj gdzieś. To tak ma być, o. I tak to będę do tego tutaj skręcał, tylko że tutaj muszę jeszcze powycinać. Jak widzicie, już z jednej strony sobie wczoraj to zdążyłem zabezpieczyć. Wszelkie drewno, które mam w kamperze, zawsze zabezpieczam z jednej, z drugiej strony, z krawędzi, żeby każde było zabezpieczone tak wilgociowo, żeby żaden sobie tam grzybek nie zapleśniał. Te listwy oczywiście też zostaną pomalowane, zanim to zrobię. Także tak ta szafa ma wyglądać. A tutaj z boku ma być płyta dziesiątka. O, leci mi to, bo to jest niedołożone. Tutaj ma być płyta dziesiątka. I tylko ona będzie sobie tutaj do mniej więcej lodówki. Już jak blat będzie, poniżej blatu ma nie być, ponieważ ta lodówka chłodzi się bokami, więc tutaj nie mogę jej jakby zabudować ani z tej strony, ani z tej drugiej. Tutaj też konstrukcja będzie szafki dalej, będzie tutaj dziura. A jak tam z tyłu? Jak to wyszło? Już Was zabieram. No i z tyłu te zaślepki na drzwi, czy jak to tam nazwać, zabudowa. Tak to wyszło z jednej strony. No i druga strona. Podoba mi się. Myślę, że spoko to wyszło. Oczywiście te zaślepeczki trzeba jeszcze trochę poprawić, bo one według mnie będą wypadać, jak będę trzaskał drzwiami. Gdzieś tam już nawet chyba jedna mi wypadła na górze. Ale czym by był materiał, gdyby nie było tutaj testu akumulatorów? Jak widzicie, film jest pozbawiony reklam, a to dlatego, że mam kolejny akumulator do testów. Nie będę Was zanudzał całym rozpakowywaniem. Paczka przychodzi w takim opakowaniu, jak zawsze, więc kurier może ją rzucać i tak dalej, akumulatorowi się nic nie stanie. Mamy firmę Timeusb, tak ona się nazywa. I mamy akumulator 100 Ah, 1200 Ah Watogodzin z protekcją BMS odłączy poniżej na przykład 5 stopni oraz wersję Bluetooth. Zaraz Wam wszystko pokażę też, jak ta aplikacja wygląda i tak dalej. 100 Ah Pojemności oraz BMS ma właśnie 100 amperów. Czyli 100 amperów możemy naładować prądem ładowania, potraktować taki akumulator i 100 amperów możemy rozładowywać, co daje nam w przeliczeniu z 12,8 V moc, którą możemy wykorzystać na jakąś przetwornicę 1280 W. Oczywiście w piku to tam może być troszkę więcej. Przyszło mi tutaj dużo tych ulotek, naklejek i tak dalej. Dostajemy oczywiście produkt manual. Język niemiecki i angielski to chyba raczej standard, jeśli chodzi o te takie instrukcje. No i tutaj przychodzi ze śrubkami, już mam tutaj śrubki założone. Tu jest kod QR do zeskanowania sobie aplikacji z Bluetootha. Możecie sobie zeskanować, możecie sobie już nawet tą aplikację ściągnąć, jeśli Wam się uda kod QR z takiego <laughs> filmu zrobić. Safety to nas nie obchodzi. Parametry nas obchodzą. Czyli mamy lifepo4, 12,8, 100 Ah pojemności, 1280 Wh, cykle ładowania, bla bla bla. Rekomendowane ładowanie ładowarką 20 A i maksymalny prąd rozładowania i ładowania 100 A. W krótkim czasie można puścić nawet 500 amperów. Wymiary, montaż, jakieś tam takie rzeczy. O, mam właśnie resume charging, temperaturę 5 stopni, czyli powyżej 5 stopni on będzie ładowany, poniżej 5 stopni nie będzie ładowany, co oszczędzi jego żywotność, bo o co chodzi? Jeśli ktoś jeszcze właśnie się nie zna na lifepo4, to tych akumulatorów w przeciwieństwie do takich zwykłych kwasiaków tak zwanych nie wolno ładować poniżej 0 stopni. Dlatego bezpieczną temperaturę ustawia się na 5 stopni w BMS-ach, żeby po prostu tego akumulatora nie degradować, bo ładowanie w niskich temperaturach skraca żywotność takiego akumulatora. Od 10 do 35, bla bla bla. Tutaj mamy jakieś rzeczy, wykresiki z alternatora, z generatora. Tak, o, to jest ciekawa rzecz. Nie spotkałem się chyba jeszcze za bardzo, żeby przekrój kabli dawać. Jaki amperaż i jakie mają być, jaki przekrój kabla. Na przykład 50 amper to 8.
To ósemka. Tylko też tutaj powinno być chyba przy jakiej odległości, bo to też jest ważne. Tutaj łączenie w banki energii, rękawice, stosowanie. Planuję sobie trochę jakiś bank energii postawić. W związku z tym testów tych akumulatorów troszkę pewnie już u mnie jest. Właśnie myślę o jakimś takim, tylko że no na 12 V to trochę mija się z celem, ale można te akumulatory właśnie połączyć w jakieś takie bank energii, tak? Jakiś 48V, na przykład 4 takie i mamy już 5 kW pojemności. Wymiary, a to już jest po niemiecku, tak? No. Także tak to wygląda. Po polsku. Zakaz rozbierania, elektrolit jest szkodliwy, zakaz zanurzenia ogniw w wodzie, zakaz używania uszkodzonych ogniw w nieodpowiednich miejscach. Ale po polsku instrukcji nie ma, ale ostrzeżenia są po polsku. Czy producent chciałby nam coś przekazać? No chciałbym, żeby po polsku była <laughs> jednak instrukcja też. Akumulator lifepo4 może być różnie zamontowany. Nie może być w wodzie, to normalne, ale może być na przykład w takiej pozycji. Tak. Albo tak. Leżeć. To jest bardzo duża zasługa, duży plus, duża przewaga akumulatorów lifepo4 nad innymi kwasiakami, tam AGM no to też jeszcze, no, zależy jeszcze jakie, ale te mogą być w dowolnej tej. Dobra, to co? Lecimy sobie z testem. No i dobrze, mamy ustawione to tutaj na 10 amperów rozładowywanie, tam czas, no i kod volt też nas też interesuje na 10 V, reszta nas nie interesuje. Zaczynamy nasz teścik, będziemy patrzeć, czy nam się tutaj łapki za bardzo nie grzeją. Tak wygląda aplikacja. Nie wiem, jak wy tutaj to widzicie. Aktualnie, czy coś ruszyło. Było 99%, 103,5 amperogodzin, więc nawet więcej jest teoretycznie. Zobaczymy, czy tutaj też tak wyjdzie. No i leci nam sobie tutaj teraz w tym momencie. Co prawda tutaj nam pokazuje, że ile wat ciągniemy. Power 131. No i tutaj mniej więcej to by się tak zgadzało. 133, 131, 2, 9,8 ampera. Pokazuje 9,6.
No i test dobiegł końca. Oto wyniki w 10 godzin i 10 minut. 101 amperogodzin, 1294 Wh. Przy 10 V go odcięło. Niestety nie mogę się połączyć teraz Bluetoothem. Bardzo możliwe, że BMS się w tym momencie w jakiś sposób rozłączył. Nie wiem. Trzeba go po prostu teraz podładować z powrotem. W niedzielę kończymy z takim stanem. I co? Pewnie jeszcze przed targami będzie jeszcze z jeden filmik. Jak znajdę trochę czasu, oczywiście, na kręcenie i na różne takie. Muszę tą kuchnię tutaj skończyć. Tą kuchnię, ten podest chciałbym dokończyć. Przynajmniej go tutaj zrobić, może szuflady nie będzie. Nie lubię robić szuflad. Stolik jakiś tam mam, co prawda taki awaryjny, no ale można go wsadzić i z nim jechać, ale chciałbym też mieć taki normalny stolik. Jak będę tutaj robił blat, to na pewno będę wymierzał też, jak taki stolik ma tutaj wyglądać. Dobra, nie zanudzam Was. Wy chcecie widzieć robotę, a nie moje gadanie. Tyle. Pozdrawiam Was. Wszelkie oczywiście kody zniżkowe, linki i tak dalej do akumulatora macie w podpisie filmu. Z kodem VanGarage jest 5% zniżki. Zachęcam do używania jak zawsze. No i co? Tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.